No i kolejna restauracja Magdy Gessler odwiedzona. Czy było dobrze? Czy było źle? Jak nam smakowało? No już za chwilkę się przekonacie. Hej, witajcie, z tej strony Maciej, witam Was z Bukowiny Tatrzańskiej. Trzy ostatnie dni spędziliśmy z Sonią w Zakopanem. Jeśli jeszcze nie widzieliście vlogów z Zakopanego, no to nadrabiajcie szybko, bo dużo smacznego jedzenia i dużo pięknych widoków. Gdzieś tutaj macie link do całej playlisty. A dzisiaj jesteśmy w Bukowinie Tatrzańskiej. Plan jest jeden: odwiedzić schronisko smaków Magdy Gessler. Na pewno tak samo jak mnie ciekawi Was, jak smakuje jedzenie w restauracji Magdy Gessler. Sprawdzimy to. Sprawdzimy to już za chwilę. My na razie idziemy na termy w Bukowinie Tatrzańskiej sobie popływać. Z tego <laughs> filmu nie będzie. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę pod tym filmem i zasubskrybowaniu tego kanału. Dzięki temu będziecie wiedzieć o kolejnych materiałach, a na pewno będą ciekawe, tak jak i ten. Do tej pory byliśmy w dwóch restauracjach Magdy Gessler. Byliśmy w Polsce w Warszawie i byliśmy w Słodkim Słonym również w Warszawie, gdzie jedliśmy pączki. Są filmy na kanale. Jeśli jeszcze ich nie widzieliście, to oglądajcie. Tutaj zaraz do jednego z nich Wam się link pojawi. Jesteśmy już na miejscu. Za mną jest restauracja Schronisko Smaków, a przede mną piękne góry.
Po moich poprzednich filmach o restauracjach Magdy Gessler już wiecie, że nie każda restauracja firmowana jej nazwiskiem de facto należy do niej. Po zapłaceniu i otrzymaniu rachunku wpisałem znajdujący się na nim numer NIP w wyszukiwarkę i wyszło, że właścicielem schroniska smaków jest całkiem inna osoba, a nazwisko Magdy Gessler użyte jest tylko i wyłącznie w celach promocyjnych oraz być może, tu już wchodzę w taką sferę domysłów, najpopularniejsza polska gastrocelebrytka miała jakiś wpływ na kształt menu czy samej restauracji. Wróćmy może zatem do Bukowiny i zobaczmy, jak to wszystko wyszło.
Dość ciemno tu, ale...
Jest ciemno? No bo jest pod słońce, wiesz? W obu stron i pewnie do tego.
No, dlatego.
No jakie warunki, taki lat.
Co to jest?
To są przetwory z restauracji. Syropy, konfitury, warzywa, dodatki, dania gotowe, miody, sery nawet. No i nalewki. Herbatę może? Niezłe jaja.
Wezmę kwaśnicę z wędzonym żeberkiem i wezmę chyba konfitowaną golonkę. Rzadko jem golonkę i dzisiaj jest ten dzień, kiedy ją zjem. Pod względem cen było ciut taniej niż na przykład w Polsce, gdzie zapłaciliśmy około 250 zł. W schronisku smaków za posiłek dla dwóch osób zapłaciliśmy łącznie 172 zł. Najdroższe były naturalnie dania główne. Pstrąg z pieca kosztował nas 37 zł, a konfitowana golonka 36 zł. Do obu potraw domówiliśmy jednak dodatki. Kaszę z podgrzybkami za dychę, ziemniaki pieczone w soli za 9 zł oraz buraczki za złotych 8. Tutaj jednak trzeba zaznaczyć, że z tymi dodatkami troszkę przesadziliśmy, bo porcje były na tyle duże, że przynajmniej z jednego z nich moglibyśmy śmiało zrezygnować. 23 zł zapłaciliśmy za bezę z kremem i owocami, a 17 za kwaśnicę. Sporo kosztowały napoje, zarówno białe grzane wino, jak i herbata zimowa, to koszt w wysokości 16 zł. Porównując do innych knajp, które odwiedziliśmy w czasie naszego krótkiego pobytu w Zakopanem i okolicach, w schronisku smaków było najdrożej, jeśli mówimy o takich swojskich, góralskich miejscach, ale jednak taniej niż w takich restauracjach przez wielkie R, jak na przykład Drukarnia Smaku. Mam tutaj kwaśnicę z wędzonym żeberkiem, pięknie pachnie. Jak smakuje? Jest kwaśna i mięsna jednocześnie. I do tego takie wielkie kawałki żeberka. Fajnie to wygląda.
Czyli podobna do tej, co w Marzannie?
Podobna, aczkolwiek żeberka więcej na pewno. <laughs> Nie wiem trochę, jak mam się zabrać za to żeberko. Dobra. Było bardzo smaczne. Te żeberka faktycznie fajnie wyglądały, ale dość trudno się jadło, ale były dobre. Generalnie jestem zadowolony.
Ja na razie tylko o białym winie grzanym, bo nie znalazłam niestety dla siebie żadnej fajnej przystawki, więc czekam na danie główne. Na rybkę. Przyszedł już mój pstrąg. Do tego sobie zamówiłam kaszę pęczak z grzybkami i buraki. Buraczki. Buraczki. Bardzo smaczne danie, aczkolwiek nie było to jakieś danie, które mnie jakoś tam mega zaskoczyło smakowo. Zamówiłam rybę, pstrąga pieczonego. Był dobry, nie ma się do czego przyczepić. Do tego buraki i ta kasza, więc też smaczne. Jedynie co to według mnie jest trochę za mały wybór takich rzeczy wegetariańskich i wegańskich, ale no czego się spodziewać, no jesteśmy w knajpie Magdy Gessler w górach, więc się też nie spodziewam, że tu będzie jakiś wybór. Chociaż był burger z serem halloumi, a nie z mięsem. No i była też jakaś taka zupa dyniowa, więc to jako taka alternatywa, akurat na to nie miałam ochoty. No i tutaj Maciek, już to są twoje rzeczy, już to powiedz. <laughs>
Ziemniaki i luzowana goloneczka z zasmażaną kapustą i śliwką.
Rzadko jem golonkę. Ta jest całkiem smaczna. Mięsko mogłoby być może ciut bardziej soczyste, ale generalnie jest spoko. Nie żałuję tego zamówienia, ale też raczej drugi raz bym akurat tego dania nie zamówił, bo po prostu chciałbym spróbować czegoś innego. Zgodnie z tradycją zamówiłem jeszcze deser, a dzisiaj na deser beza z mascarpone i owocami. Wygląda cudnie, jest ogromna.
Jaka wielka.
Ten krem jest pyszny. Co mascarpone, to mascarpone. Dobre.
To, co mi się na pewno podoba i to, co się rzuca w oczy, to to, że ta knajpa jest taka ładna, stylowa i bardzo miło mi się tu spędza czas, w przeciwieństwie do tej Polki, w której byliśmy, bo ona ma taki wystrój, no dla mnie taki staroświecki, taki trochę przaśny, tak samo zresztą jak ta pączkarnia, w której byliśmy, ta Słodki Słony, znaczy nie pączkarnia, ta cukiernia. I tu jest rzeczywiście bardzo, bardzo ładnie.
Latem można tutaj na pewno na tarasie zjeść i polecam, no bo jest przepiękny widok na góry.
A co pan tutaj jeszcze kupił?
Kupiłem piwka, bo z racji tego, że jestem kierowcą, nie mogłem wypić piwka do obiadu, więc sobie kupiłem 4. Jedno jest zimowe jasne, jedno jest z miodem, jedno jest z maliną i trzecie jest rozgrzewające. No zobaczymy, co to za krafty, <laughs> czy będą dobre, czy nie. 5 dyszek taki czteropaczek, także to no w cenie takich kraftów właśnie. Zobaczymy w domu i w domu wam też opowiem o innych rzeczach. Generalnie było smacznie, bez ochów i achów.
Ale to widzę, masz fajne tutaj podejście, bo nie wypiłeś jednego piwka do obiadu, a kupiłeś sobie 4. To tutaj to szanuję taki tutaj.
Do 4 obiadów będzie, albo nie.
4 obiady.
Albo nie. To może sprawdźmy to piwko. Mamy 4 różne rodzaje. Jest piwo bystre złociste, bystre zimowe, bystra malina, bystra pszczoła, piwo miodowe. To malinowe w ogóle bez gazu. Tak to się prezentuje. Zacznę od tego jasnego, podstawowego. Nawet niezłe, ale chyba piwo Ciupaga smakowało mi bardziej. Ono jest z dodatkiem imbiru, goździków i miodu. W ogóle nie czuć piwa, czuć ten imbir i miód. Nawet fajne. To malinowe, no nie wiem, czy ono się nie zepsuło, skoro nie było tego dźwięku otwierania, nie ma gazu. Smakuje jak syrop z malin. Jak woda z syropem z malin. Ostatnie piwo miodowe. Podejrzewam, że jest po prostu słodkie. Tak, jest słodkie, jest niedobre. Jest mało takie wyraziste. Najlepsze z tego wszystkiego, piwo zimowe, rozgrzewające, najciekawsze. Generalnie bez szału, 50 zł te 4 piwa na bank nie są warte. Lepiej sobie kupić dobre krawciki. Wypiłem jeszcze kilka łyków każdego piwa i muszę wam powiedzieć, że
To piwo to jest jakaś gruba przesada, bo jest w sumie bardzo, bardzo słabe. Nie dajcie się naciągnąć tak jak ja, to piwo nie jest raczej warte waszej uwagi.
Całkiem smacznie, ale bez szału. Tak w kilku słowach mógłbym skwitować wizytę w schronisku smaków. Największe wrażenie zrobiła na mnie kwaśnica oraz beza. Ta druga byłaby smaczniejsza, gdyby użyto do jej przygotowania trochę innych owoców, ale podejrzewam, że to w sezonie może się zmienić i latem może być w tym deserze więcej borówek, malin czy jagód. Kwaśnica smakowała bardzo dobrze, ale jednak ciut lepszą jadłem dzień wcześniej w Marzannie w Zakopanem. No a reszta dań była w sumie w porządku, ale gdybym nie kręcił tego filmu, to najprawdopodobniej zapomniałbym o nich zaraz po wyjściu z restauracji. Schronisku smaków daleko więc do miejsca wybitnego, ale można tam zjeść naprawdę nieźle i dosyta. Sam jednak nie widzę większych powodów, by do tego miejsca chcieć kiedykolwiek wrócić. Tyle ode mnie, dajcie znać, co wy o tym wszystkim myślicie w komentarzach na dole, a jeśli podobał wam się ten film, no to zostawcie pod nim łapkę w górę i zasubskrybujcie ten kanał, bo kolejnych świetnych materiałów w najbliższym czasie będzie jeszcze trochę. Na dziś to wszystko. Dzięki wielkie za dotarcie do tego momentu. Ja się już z wami żegnam. Do zobaczenia w lepszych czasach. Na razie, cześć. Smacznego!
Will you say that again?